Elo, elo, trzy dwa zero, tutaj Wiktor. I tak nie grałem praktycznie cały zeszły sezon. Po prostu bardzo długo nie grałem. Bardzo, bardzo długo. No i tylko tyle chciałam was poinformować, że naprawdę bardzo długo nie grałem. Nowy sezon się tak w sumie niedawno zaczął. No i po prostu bardzo chciałem w końcu wrócić do tych po prostu e, cotygodniowych odcinków. Jeśli cokolwiek kiedyś robiłem co, cotygodniowo, ale rozumiecie. Po prostu e, musiałem musiałem trochę odpocząć od Brawl Starsa. O, Leon, elo, Leon. No. Leon zabity. No i to właśnie musiałem chwilę odpocząć od Brawl Starsa. Po prostu e, nie chciało mi się zbytnio grać. Jakby nie będę też czegoś robić, robić pod przymus. Co nie? Chciałem chwilę po prostu od tego odpocząć. O matko, Sandy. Sandy. Sand. Sandwich. Sandwich. Elo, sandwich. O nie! Sandwich! Sandwich mnie atakuje. A dobra, mam już ulta, więc jakby mnie znów sandwich zaatakował, to... Sandwicha ja zaatakuję. Atak sandwicha. Daj, przyjdź. No niech to. Głupie to było. E, dobra, jakby... Oczywiście będę tak po prostu to teraz omawiać, ale... O. Mm. Matka, ja ból. Poprawiasz mi taki wielki ból. Bym poczuł wielki ból. Jakby solą prosto w oczy. Nikt mi w Brawl Stars nie podskoczy, no bo jestem w to za dobry.
To już się coś uczyć, a w tą gierkę ciągle na kryształ po krysztale leci. Kurde, no nie udało nam się. Sorry, że nic przez chwilę tak nie mówiłem, ale no próbowałam się skupić. No drugie miejsce, ale naprawdę dawno, dawno, dawno w to nie grałem, już to mówiłem. Ale szczerze, szczerze, mi się bardzo podoba taki powrót po kilku miesiącach wręcz. Wow, Nita! Elo, Nita, elo, Nita, elo. Jak mnie zabiła? Jak mnie zabiła? E, no i dobra. Dziesiąte miejsce. Ja, jak ja dawno w ogóle dziesiątego miejsca nie miałem. E, a w ogóle propos takich właśnie e, dziesiątych miejsc i tak dalej. Colt, tak, mój Colt e, już naprawdę e, ma dobry ten. O, w ogóle level nabiłem, szybki opening. Mm. Ma już naprawdę... A w ogóle jakbyście chcieli się zapytać, czy będę miał karnet w tym sezonie? Wątpię i to bardzo wątpię, ponieważ bym musiał wbić co najmniej no czterdziesty czwarty level. Nie wiem, może by wystarczyło ten... Ale no szczerze, naprawdę nie wiem. Na pewno będę miał w przyszłym, ale w tym to nie wiem. Co daje w ogóle ten gadżet? Kolejny atak Colta to jeden z potężnych strzałów. Zarządzaj Wow, um, nie wiem, czy to się opłaca kupować, ale no. O kurde, dwa megaboxy taka cena. Ej, ale naprawdę, bym to akurat kupił, ale chcę mieć e, karnet. Mm. A dawajcie, zagram. Y, co? Ej, nie wiedziałem, że w ogóle to się ośmiobitowic ładuje, tak. Dobra. Mm, ludzie, no tak po prostu sobie... E, tak po prostu chciałam was zawiadomić, że nadal jestem, nadal coś robię z tym kanałem i nadal chcę jakby nagrywać odcinki. E, teraz zrobię cię-, cięcie, bo naprawdę mało czasu zostało. No i zaraz wracam.
A, nie mogę. Nie mogę zrobić cięcia. Dobra, to ten będzie ostatni mecz. Em, bardzo wam w ogóle dziękuję, że wy nadal obserwujecie ten kanał. Że wy nadal chcecie ten kanał oglądać. Że wy w ogóle chcecie jeszcze mnie widzieć. Em, po prostu czuję wtedy, że jeszcze, jeszcze mnie lubicie, jeszcze mnie szanujecie. Ja jakby nie wiem, czy mnie szanujecie, ale zdecydowanie jeszcze chcecie mnie oglądać, więc to jest już dla mnie ostateczny duch, żeby dalej nagrywać. No to zrobię cięcie. No nie. O. Dobra, jest ostateczna bitwa. Jest ostateczna bitwa. Może dam radę sobie z El Primo. Ale El Primo goni. No, no i tym pięknym akcentem skończymy ten nieciekawy odcinek. Wiktor i ja, jak ja w to dawno nie grałem. Ekstra po prostu. Tyle wam powiem. Po prostu. Mua. Bardzo lubię, jak bardzo lubię z wami nagrywać, bardzo lubię z wami przeżywać to wszystko, więc po prostu mam nadzieję, że nadal będziecie mnie obserwować w moich niezwykłych przygodach w Brawl Stars, a za niedługo ma wlecieć nowa seria. Pytacie jaka? Nie powiem. Bye bye, do zobaczenia się i trzymajcie się. No i cześć!